O, witaj. Pozdrawiam z Alp, oczywiście Dolina Aosty, Valle de Aosta. W chwili obecnej widok na Mont Blanc. Jestem na przełęczy Licony, Col Licony. Później podam dokładną wysokość, ale 2600 chyba 37. Słuchajcie, dosłownie jak zwykle nikogo, ale to dosłownie nikogo na szlaku. Mój Majdan, czyli podręczny zestaw śniadaniowy. Herbatka. Pycha herbatka. Oczywiście z imbirem, cynamonem, goździkami. O, żeby nie było, wezmę kijka. Wczoraj gdzieś w tym miejscu, o, gdzieś tu. Schronisko Mason. Schronisko Mason, Rifugio Mason. Jakąś polentę wcinałem. Doliczyli 3 euro sobie za podanie widelca. No tam tak mają. Trzeba brać poprawki u nich na to. I to mocne, że w karcie dań coś kosztuje 16 euro, wydaje ci się, że masz 4 euro na coś do picia i tadam, zabrakło kilku euro, bo 3 euro sobie doliczyli za podanie widelca i papierowego obrusiku. Tak zwane coperto. No ale wracając do naszych widoków, przyjemniejszych rzeczy, Mont Blanc. Widoczki z przełęczy cudne. Tutaj mamy Lac Licony. Jak widzisz, całe jeszcze w lodzie. Druga połowa czerwca. Tam jest schron turystyczny, tak zwane biwakko. Też się tutaj wychodzi, żeby nocować. I można stąd po prostu wcześnie rano tą ścieżką wyruszyć, zdobyć tamte szczyty. Jest gdzie pochodzić. W Dolinie Aosty jestem już po raz któryś. Ciągle te szlaki się nie nudzą. Rzecz jasna, ciągle nowe. Witam ponownie.
Tu już przełęcz Sapin. Tam byłem 3 dni temu. Przekazywałem pozdrowienia. Też górka 2500, chyba 87. I no widoczek przedni. Ostatnie spojrzenie na Mont Blanc i pozdrawiam, hej hej.